Czwartego lutego Sejm przyjął ustawę o opiece nad dziećmi w wieku do trzech lat. Po tym jak na początku kwietnia weszła ona w życie, zmieniło się przede wszystkim to, że żłobki przestały być zakładem opieki zdrowotnej, a stały się jednostkami samorządowymi. W świetle nowych przepisów samorządy otrzymały też możliwość sprawowania realnej kontroli nad prywatnymi placówkami zajmującymi się opieką nad maluchami. O nowych przepisach legionowscy radni rozmawiali podczas majowej sesji. Przyjęli także uchwałę o planie nadzoru nad żłobkami, klubami dziecięcymi i dziennymi opiekunami.
Ustawa upraszcza i umożliwia tak naprawdę zarejestrowanie wielu podmiotów gospodarczych, które dzisiaj pod przykrywką właśnie działalności gospodarczej prowadzą żłobek, tak? Czyli takie miejsce, gdzie, gdzie, są, gdzie jest sprawowana opieka nad malutkimi dziećmi. Dzisiaj jest to po prostu działalność gospodarcza, w żaden sposób nie nadzorowana, natomiast ustawa daje możliwość kontroli tego typu miejsc.
Radni uchwalili, że żłobek miejski będzie kontrolowany raz w roku, a pozostałe placówki prowadzone przez osoby prywatne oraz dzienni opiekunowie będą nadzorowani dwa razy w roku. Zajmował się tym będzie Wydział Edukacji Urzędu Miasta w Legionowie.
Myślę, że to dobrze, że, że gminy otrzymały taką, taką realną możliwość kontroli. Oczywiście możemy kontrolować tylko to, co określa ustawa, czyli to, czy na przykład opiekunowie mają, czy opiekunowie mają odpowiednie wykształcenie, czy odpowiednia liczba metrów kwadratowych przypada na liczbę dzieci, czy, czy taka placówka jest odpowiednio wyposażona.
Urzędnicy nadzorujący działalność tych placówek z pewnością najmniej pracy będą mieli podczas kontrolowania Legionowskiego Żłobka Miejskiego, który od początku istnienia funkcjonuje w strukturach gminy. Zmiany, jakie po wejściu w życie ustawy w nim zaszły, są raczej kosmetyczne. Po pierwsze, stała się ona placówką w stu procentach miejską, podległą prezydentowi miasta. Po drugie, żłobek prowadzi już nie kierownik, a dyrektor, a cały jego personel jest teraz pracownikami samorządowymi. Reszta zmian dotyczy przede wszystkim organizacji pracy placówki.
Ustawa wprowadzi, tak, wprowadza taką zmianę, że pobyt dziecka zostaje określony jako dziesięciogodzinny pobyt w żłobku. Oczywiście za dodatkową odpłatnością może być dziecko dłużej niż dziesięć godzin.
Wysokość stawek określa uchwała Rady Miasta. Radni uchwalili, że opłata miesięczna za dziesięciogodzinny pobyt dziecka w żłobku, czyli od godziny siódmej do siedemnastej, będzie od pierwszego września wynosił dwieście siedemdziesiąt siedem złotych. Każda dodatkowa godzina to dla rodziców koszt siedmiu złotych. Uchwała Rady Miasta ustaliła też na dziesięć złotych maksymalną stawkę dziennego wyżywienia dziecka. Realną stawkę obowiązującą w danym roku szkolnym określa jednak dyrektor placówki.
Od pierwszego września w legionowskim żłobku będzie ona wynosiła osiem złotych.
Następna zmiana, która, którą wprowadza ustawa o opiece nad dziećmi do lat trzech, to jest ilość personelu dostosowana do ilości dzieci. Wiemy już, że na ośmioro dzieci jeden opiekun przypada. W przypadku dzieci nie, malutkich lub niepełnosprawnych, dzieci, które są u nas niemowlętami do roku, więc pięcioro dzieci na jednego opiekuna.
W związku z tymi przepisami w legionowskim żłobku pojawiła się konieczność zatrudnienia dodatkowej opiekunki. Dyskusja o nowej ustawie żłobkowej nie zdominowała jednak porządku obrad majowej sesji Rady Miasta. Jej chyba najsympatyczniejszym momentem okazała się wizyta legionowskich sportowców. Siatkarki L T S-u otrzymały podziękowania i nagrody za awans do pierwszej ligi, a zawodnik klubu pływackiego Delfina Dawid Szulich za medale wywalczone na Mistrzostwach Polski.